Jeszcze raz krótki filmik z akcji wrzucania pokarmu do gniazda. W tym przypadku skrzydełek wypełnionych lekiem dla bratka. Po lewej stronie między drzewami jest taki oświetlony przesmyk trawnika i tam leci bocian. Prawdopodobnie jest to rodzic, który zauważył, że bratek leci na łąkę. Rodzice są jednak bardzo czujni. Prawy dolny róg. Wszystko zależy od dobrej woli. Jak się chce, to można dokonać cudu. Proszę. Bach. Poleciały. Super pomysł, naprawdę. Ukłony dla Państwa Niewidzialna Ręka, którzy czuwają Dokarmiają w porozumieniu z Grzesiem podczas jego nieobecności. I robią to naprawdę z miłości i z troski. Z miłości do i z troski o Bratka.